Czołem widzowie, trzeci filmik z Siedlec. Jak ktoś zainteresowany tematem, to polecam wejść sobie na mój profil. Wcześniej wrzucałem kebab Amino i Max Kebab, a dzisiaj mam powrót po latach do miejsca legendarnego. Starsi widzowie może pamiętają, bo byłem kiedyś w Siedlcach nagrywając taką miniserię i zapiekanki z okienka, z okienka pod kościołem garnizonowym zostały nagrane tanio, smacznie i szybko. To była domena tego filmiku, jak jest teraz po latach. Zapiekanki pod garnizonem na fejsie u mnie zrobiły największy zasięg, jak wrzucałem fotki szyldu. Temat ten nie umknął lokalnym mediom, bo i oficjalny profil Siedlec na fejsie wrzucił info, że nagrywam, ale i S K Siedlce i Tygodnik Siedlecki, także to się poniosło. Ludzie pod foto pisali, że zapiekanki kiedyś były dużo lepsze, ale ja wam powiem, mi smakowało. Już abstrahując, jak to wygląda, bo wygląda słabo, ale ja wziąłem małą z podwójnym serem za siedem złotych, z pojedynczym kosztuje sześć. Pokażcie mi, gdzie gdzieś indziej takie ceny, za ten pieniądz nie ma co wymagać, a ja powiem wam, że doceniam to miejsce, bo w porównaniu do zapiekanek, które miałem okazję jeść w dużo większych pieniądzach, te mają coś w sobie. Czas oczekiwania trzy minuty, bułka w piekarniku zrobiła się taka wklęsła do środka, serii pieczarki smaczne, chociaż pieczarki ciężko było wyczuć, gubiły się w gąszczu smaków. Ta bardziej serowa, bo tego jest podwójnie i co można rzec, dodatki było czuć i mimo że to nie jest poziom topowy, to nie zgadzam się z tymi, co mi pisali, że zapiekanki są tragiczne. Dla mnie spoko na ocenę siedem, to najmniejsza, zatem jak ktoś jest bardziej głodny, niech sobie weźmie droższą, bo smak jest w porządku. Załączam foto menu, żebyście mogli sobie zobaczyć ceny. Faktem jest, że w tych czasach ciężko znaleźć coś na mieście w tych pieniądzach, dlatego ja jestem zadowolony. Ocena to siedem na dziesięć. Pozdro.